Cześć, siemano ludzie, to jest trzy, to jest kolejny odcinek serii Minecraft. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku robiliśmy te kolejki, czyli to już chyba jest zrobione. Wystarczy zrobić tylko jeszcze jedno, czyli tutaj. Ale pierw chcę zobaczyć, czy na pewno wszystkie działają, czyli pierwsze, czy nic nie włączone, tak mi się zdaje. <laughs> Prowadzi nas tutaj. Teraz wracamy. Wychodzimy. E, <laughs> e, dobra. Teraz nie wróci. Czyli teraz naciskamy. Gdzie to teraz prowadzi? Teraz prowadzi w bok i tutaj gdzieś. Ojejku, rozwaliło się teraz. E, przesuń to tam. No dajesz, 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 dajesz. Jej! Okej, never mind. E, jedziesz tu z powrotem. Teraz oddawaj. Tego muszę wyłączyć, tego włączyć. Czyli wbijamy. Znowu jedziemy. Tym razem to będzie tutaj. Au. Widzicie, dlaczego ja to daję zawsze tako? Jeden wyżej? Bo zawsze mnie walnie w głowę czy w coś i zaraz jest do dupy. Więc wracasz tam. Ta muzyka jeszcze się włączyła. E, I teraz jedziemy tu. Jest tu, tu, tu. Jejku, tu. <laughs> Bijaj. Chyba nie dojedzie. Wow, dojechał. <laughs> Ale dosyć wolno. Dlatego z powrotem. I czwarty na razie nie działa. Chociaż ten czwarty nawet nie musi być. Po prostu rozwal. Nie potrzebuję w sumie więcej. No bo po co, tak? E, dobra, no to to możemy zakopać. No i co teraz? E, jest jakoś tak... O kurde, to jest rozwalone, zapomniałem o tym. E, dwójka. Okej, jestem z powrotem. E, moja mama miała telefon, a wyszła właśnie z domu. Kurde, tam noc się robi. Szybko do domu. No, do domu. E, wyszła, zapomniała telefonu pewnie i... I właśnie zadzwonił.
Dawaj ruchy. No patrzcie, mój świat zaczyna większy się robić niż normalny. Niż na początku, gdzie mieliśmy tylko ten dom. Ale fajnie to wygląda. Właśnie, chcę wam powiedzieć, że gram teraz na Minecrafcie jeden siedem dziesięć. Nie wiem, czemu jest dziesiątka, nie, nie jeden osiem. Nie wiem. Po prostu dali jakoś tak chamsko i koniec. <laughs> E, dobra, więc teraz e, idziemy tam pod skałę. Aż to miałem zrobić. Shit. A zaraz. Chociaż dobra. Skoro już tu jestem, to dokończymy ten most. Znaczy dokończymy. No zrobię tylko taką platformę, a dokończać będę kiedy indziej. Naprawdę nie mam ochoty robić teraz mostu. Chcę dokończyć już to metro raz, a porządnie. I koniec. Ło, motor przyjechał. Na stówę to było słychać. E, dobra, dawaj tego konia. Au. I spadasz. Dobra, muszę spisać koordynaty, gdzie jest ta skała. Niby to wydaje się blisko i tak szybko można dojść, ale żeby zabić czas, będę jeździł kolejką. Tak, a wychodzić tutaj gdzieś będzie, się zatrzymywać i tak dalej. A więc koordynaty. E, minus pięćdziesiąt dziewięć i trzy, cztery. E, nie mam żadnej kartki w pobliżu. Minus sześćdziesiąt, minus trzydzieści pięć. Minus sześćdziesiąt i trzydzieści pięć, okej. No jakoś zapamiętam. sześćdziesiąt i trzydzieści pięć, okej. Czyli konie możemy już w sumie odłożyć. Na tyle się przydał. <laughs> Shit. No, złaś. Byłem tam praktycznie po drugiej stronie i nie przeszedłem, wolałem się wrócić. Dobra, e, teraz żercie. Minus sześćdziesiąt i sto trzydzieści pięć, ok. A więc teraz idziemy w dół. To jeszcze rozwalę. No okej, schodzimy. Tak, wiem, że mówiłem wam, że tutaj będą schody, ale na razie nie. Na razie nie ma. E, więc tutaj minus sześćdziesiąt, minus trzydzieści pięć, więc najpierw lecimy po kratce.
trzydzieści cztery. sześćdziesiąt, czyli w tamtą stronę. E, więc musimy iść w górę. <laughs> Żeby e, dojechać tam kolejką, to musimy iść w górę. Tak jak wam już przed chwilą powiedziałem. Żelazo przy okazji. Zbierzemy, co tutaj jest, wszystko. E, no dobra, to te metro będziemy robić jakieś, no chyba jeszcze ten i tamten, i po-, następny, znaczy odcinek. Więc y, łącznie na metro trzy odcinki. Y, jak będę przedłużał takie, wiecie, typu nie wiem gdzie będę robił i tak dalej, po prostu przerwę odcinek i między odcinkami sam sobie to zrobię, żeby no nie marnować po prostu czasu, tak? To jest bez sensu, żeby ktoś oglądał jak ja myślę, cofam się i tak dalej. E, też będziemy mogli robić jakieś wyprawy czy coś i wtedy będziemy szukać y, na przykład miejsca kolejnego, gdzie byśmy mogli znaleźć. No na przykład, znaczy znaleźć, no. Wow, woda. Nie, no moje wszystko zaleje, szybko. Mm, a dobra. Kurde, lawę zaleję. Lawę i tory zepchnie. Już tam ciemno jest, kurde do dupy. Wow, jest, mam farta. <laughs> Wow. Hm. Chyba najlepiej będzie, jak po prostu wyjdziemy stąd. Bo nie mam chyba zamiaru tak trochę wchodzić po tym. Wolę iść naokoło, będzie szybciej. Bo pod wodę się strasznie długo idzie, a tak to przebiegnę ten kawałek, znajdę tą dziurę, po prostu ją zasypię. I, i będziemy puszczać kolejkę. Puścimy tą kolejkę i zgadnijcie co w następnym odcinku. Robimy statuę. Nie, w końcu. Okej, to gdzie ta rzeka? Nie tam. W takim razie gdzie? Chyba nie tutaj. Nie no, szedłem w tamtą stronę chyba. Hm, ale bez sens. Wpadłem do wody, której tam nie powinno być. Realne? Nie sądzę. Nie no, na pewno kopałem w tamtą stronę.
Aha, chyba wiem gdzie. Tak, to było gdzieś na pewno y, na powierzchni. Na powierzchni. Bo y, po prostu było słońce, było jasno, więc gdzieś tutaj ta dziura prawdopodobnie, a może to jest. Czy to prawda? No ja nic nie widzę. Dupa. A może tam? Tu nic nie ma. Tutaj też nie. Chwila, trzy pięć, trzy pięć, gdzie jest trzy pięć? W tamtą stronę. Nie, chwila. trzy pięć? Naprawdę? trzydzieści pięć. No to tutaj gdzieś. Tu nie. Dobra, kurde, idziemy tam i po prostu zobaczymy, gdzie to jest, bo to sensu nie ma. Ajku. Wyłącz to. Dobra, wiecie co, przerwę i po prostu jak ja już tam dojdę, to po prostu zacznę znowu nagrywać. Chyba że to jest to. Dobra, za chwilę wracam. Okej, że już prawie jestem na miejscu, także włączyłem znowu nagrywanie. E, tylko że Fraps przez chwilę przestał mi działać i straciliście trzy sekundy. Wow. No dobra, mniejsza z tym. E, naprawdę, jestem ciekaw, skąd ta, ta woda się wzięła. I skąd jej się wzięła aż tyle. <laughs> No bo jak takie małe źródełko, no to bez sensu, żeby lało się non stop. O, to jakaś jaskinia. Bez sensu. Daj mi kamienia. Daj kamienia. Teraz tutaj. No i zakryliśmy to i mam nadzieję, że już żadnej wody nie będzie. Kurde. No co, teraz nawet wskoczyć nie możesz?
Tam ta woda schodzi, to jest dobrze. O, to lecimy dalej. W sumie tutaj jedną pochodnię można położyć, żeby się nic nie zrespiło. Tak dla pewności. No i lecimy dalej. No i proszę was bardzo, tu już jest koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. Tylko żeby teraz się nie okazało, że jest noc. Kurde. Czemu mnie to spotyka? Szybko do domu. Ale to ładne się teraz zrobiło. Nie, może przez tą aktualizację to się zrobiło. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. A może przez tą teksturę? Też może być. Naprawdę, nie mam pojęcia. Fajne automatyczne drzwi, które się otwierają za każdym razem, jak wchodzę do domu i wychodzę z niego. Dobra, naprawdę teraz straciłem w ogóle poczucie czasu. Nie wiem, ile minut nagrywam. No bo tyle razy przerwałem to nagrywanie, że <laughs> dajcie spokój. Ej, teraz wrócić do domu trzeba. Kurde. Kurde. Tak, wrócić do domu po złoto, żeby zrobić więcej tych przyspieszających torów. Um, ja wiem, że tutaj tego nie ma, ale chciałem na pewno się zobaczyć, czy jakiegoś może małego klocka złota nie ma. Ale jednak nie. E, tory mi oddaj. Niech teraz wróci. A my zaś wbijamy na górę, żeby odłożyć trochę kamienia. Aha. Jedzenie, narzędzia drewniane, kamień. Dupa. Trzeba więcej skrzyń zrobić na to. A teraz słuchajmy się w piosenkę i idziemy. Shit.
Hm, teraz ciekawe, czy pamiętam, jak to się robiło w ogóle. E, pamiętam, że to się dawało i chyba teraz patyk w ogóle potrzebuję. Czyli patyk. No. Mamy dwadzieścia, nie, dziewiętnaście, sorry. dziewiętnaście. Czemu ty tutaj jesteś? To tam powinienem być. No. E, u, tutaj w sumie nie będziemy potrzebować tego. Eh, dupa. Tutaj trzeba zrobić co innego. Trzeba zrobić taką małą obwodnicę jakby. Czyli coś takiego. Tutaj zrobić więcej miejsca. I teraz to skręca tu. Tutaj damy przyspieszający. Niech jedzie w górę. jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, trochę przesadziłem. <laughs> Kurde, jak ta piosenka jest fajna. Strasznie wyluzowuje. Wyluzowuje. <laughs> Hmm, dobra. Mamy następne pięć, trzy, cztery, pięć. Ciekawe, czy to będzie działać. No i został mi tylko stack. Stack tego, czerwonych pochodni. Kurde, niech tylko ten kilof się nie rozwali w ostatnim momencie. Będzie chyba najbardziej potrzebny. Tutaj i to samo, co zrobiliśmy e, w tam... No... Gdzie? W mojej kolei, no, na stacji. Co to się zrobiło?
Chyba o jeden trochę dalej. Mhm. Teraz tak, tak. Tyle, że tutaj tego nie może być. E, tutaj pochodnia. A w sumie ta, to też nie jest potrzebne. E, no dobra, mam nadzieję, że to jakoś będzie działać. Teraz przydałby się jeszcze przycisk. No i tutaj. No to lecę po kolejkę i chyba zakończymy. Jak ta kolejka już zjedzie na dół, to zakończymy odcinek. E, nie wiem, może być krótszy trochę. Ona, to jest wina tego, że ja po prostu nie wiem, ile czasu minęło. Biegnij. Siadamy i patrzymy. Ale to głośno jest. O, shit. O kurde, jak szybko teraz. <laughs> No niedobrze. Dobra, to jeszcze to poprawię. Wtedy zakończymy odcinek. <laughs> To jest chyba dwudziesty ósmy nawet odcinek. Hmm, tutaj by się przydały dwa. Hmm, pacyki jeszcze. Dwa, trzy, cztery. Niech kilof tylko nie puści. Hehe, jeszcze trzyma. Czyli idziemy wyżej. To przyspiesza. Czyli w sumie tutaj też byśmy potrzebowali jeszcze dwa. I tylko dwa mi zostały. Dobry moment, żeby puścić. Wow, zdążyłem zrobić wszystko na styku. Czy wy to widzicie? Na styk udało mi się to zrobić i w idealnym miejscu po prostu puścił. E, no mam nadzieję, że już się w ogóle nie przyda. W tym odcinku oczywiście kill off. No i koniec na razie. No w następnym, tak jak już wam powiedziałem, e, robimy, zrobimy, robimy statuę. No, znowu jedziemy bardzo głośnej kolejce.
No, dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. No. Jest na styk. I schodzimy, patrzymy w górę, a tu będzie ta statua. Także subskrybujcie, lajkujcie, kciuk w górę, nie żałujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.